No wie pan, konopie w kuchni można zobaczyć bardzo niedaleko stąd. Wystarczy pojechać na Łotwę, gdzie jednym z narodowych składników kulinarnych jest masło z prażonymi konopiami. Ono oczywiście nie ma żadnych, one nie mają THC te konopie, więc chodzi tylko tutaj o charakterystyczny smak, który jest w dodatku wzmocniony tym, że to jest prażone. No, pyszne, ciemny chleb i to masło. Podejrzewam jednak, żeby to przywieźć do Polski, można by iść do więzienia za to, mimo że to tam jest legalnie kupowane. W Hiszpanii ostatnio w Andaluzji oglądałem, a nawet pokazaliśmy to, filmowaliśmy to, plantację konopi bez THC albo z minimalną ilością THC, ale normalnie legalnie sadzonych i uprawianych do herbatek. Doskonałe maczanki.
A w polskiej kuchni konopie też były znane.
No, w polskiej kuchni no pewnie, że były znane, nie tylko konopie, no wystarczy, nie wiem, menu wigilijne prześledzić, które nawiązuje do prasłowiańskiego, no, a mak to co, to nie chodziło tutaj o odmianę Przemko bez opiatów, a grzyby, no nie chodziło tu o prawdziwki wcale przecież. Słowianie, prasłowianie, tak jak Indianie do dzisiaj, nie wiem, w Amazonii, po prostu to było święto przesilenia, łączyli się z duchami przodków. To już jasne i zrozumiałe i oczywiste. No to oczywiście nie chciałbym, wie pan, nikt normalny przy zdrowych zmysłach nie bierze ayahuaski co 5 dni, tylko się to traktuje rytualnie. Tamten rytuał przetrwał, ale u nas nie. No, został tylko w pewnym echu, pokłosiu menu i składników. I dlaczego one są, większość sobie nie zdaje pojęcia, nie zdaje sobie sprawy z tego.